Tak wyczyścisz przypalony piekarnik bez szorowania. Już nigdy więcej nie będziesz chciał myć go w inny sposób. Ten sprytny trik działa za każdym razem. Potrzebujesz do tego tylko jedną żelową tabletkę do zmywarki. Włóż ją do naczynia żaroodpornego i wstaw do piekarnika. Następnie zalej jednym litrem wrzącej wody. Zamknij piekarnik i ustaw go na sto stopni. Zostaw naczynie na około godzinę. Para zawierające substancje czynne z tabletki osadzi się na ściankach piekarnika. Mają one właściwości odtłuszczające, rozpuszczające i czyszczące. Idealnie pokryją wszystkie przypalone resztki jedzenia. Ciepło piekarnika przyspieszy proces rozpuszczania. Dzięki temu nie trzeba będzie ich szorować. Po godzinie otwieramy piekarnik i przecieramy ścianki mokrą gąbką. Brud schodzi od razu. Nawet mocno przypalone resztki zbiera jak magnes. Wypróbuj ten trik i daj nam znać, czy zadziałał. W drzwiach piekarnika ukryty jest przycisk, który ułatwia sprzątanie. Większość osób nie ma o nim pojęcia. Wystarczy tylko pociągnąć go do góry, aby zdjąć blokadę. Powtarzamy czynność po drugiej stronie. Tak przygotowane drzwi będą możliwe do zdjęcia. Następnie należy je chwycić i lekko unieść. Zawiasy powinny same z nich wyjść. Na drzwiach piekarnika znajduje się ochronny plastik. Należy go podważyć, a następnie zdjąć. W ten sposób będzie można wymontować i umyć szyby. Nie wszyscy wiedzą, że ruszt i szyby również można wyjąć podczas mycia. Wystarczy zdecydowanym ruchem pociągnąć je w swoją stronę. Dzięki temu będzie można dokładnie umyć ścianki piekarnika. Jeśli nie lubisz szorować przypalonych resztek tłuszczu i jedzenia, użyj sody oczyszczonej. Ma ona genialne właściwości czyszczące i jest bezpieczna dla zdrowia. Za pomocą sitka posyp ją równomiernie po drzwiach i wnętrzu piekarnika. Gruba warstwa powinna przykryć całą powierzchnię. Następnie weź papierowy ręcznik, rozłóż go w miejscach pokrytych sodą. Do butelki ze spryskiwaczem przelej szklankę octu. Zakręć dokładnie. Spryskaj nim obficie ręczniki. Powinny mocno nasiąknąć. Obie substancje wejdą w reakcję. Zaczną buzować pod ręcznikami i odrywać przypalone jedzenie. Pozostaw całość na piętnaście minut. Po tym czasie wystarczy zdjąć ręczniki i przetrzeć nimi piekarnik. Cały brud przyklei się do ich powierzchni, a ty nie będziesz musiał jej szorować. Poradzi sobie nawet z trudnymi plamami.
Włóż do piekarnika piankę do golenia. Efekt cię zaskoczy. Będziesz go stosować latami. Choć wygląda to dziwnie, to ten trik jest teraz hitem internetu.
Okazuje się, że pianka do golenia ma genialne zastosowanie w kuchni. Może ci się przydać w wielu codziennych sytuacjach. Piekarnik łatwo pokrywa się nieestetycznym i trudnym do usunięcia osadem. W sklepach mamy szeroki wybór środków do czyszczenia, ale pianka do golenia radzi sobie z tym zadaniem równie dobrze. Piankę do golenia wyciśnij na dłoń i rozprowadź po całej powierzchni piekarnika. W brudniejszych miejscach nałóż jej więcej. Wzmocnisz jej działanie. Ta pianka jest jak spienione mydło z wyższą zawartością wodorotlenku potasu, działa więc znakomicie. Następnie odczekaj około trzydziestu minut. Po tym czasie piekarnik dokładnie wyszoruj. Nadmiar pianki zmyj wodą. Pianka świetnie poradzi sobie z tłustym osadem, a nawet przypalenia znikną, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Twój piekarnik będzie lśniący i czysty jak nowy. Zobacz i oceń różnicę. Pianka do golenia jest w tym przypadku niezastąpiona. Wyczyść swój piekarnik w ten sposób. Efekt cię zaskoczy. Będziesz stosować tę metodę latami. Choć może się to wydawać dziwne, ten trik jest bardzo skuteczny. Opróżnij piekarnik i uchyl jego drzwi jak najwięcej. Następnie posyp dużą ilością sody oczyszczonej wnętrze piekarnika. Soda oczyszczona ma szerokie zastosowanie w czyszczeniu, usuwając brud i tłuszcz. Następnie wlej Coca-Colę bezpośrednio na miejsca pokryte sodą oczyszczoną. Połączenie tych dwóch składników pomoże usunąć brud bez konieczności szorowania. Dodaj odrobinę soli do mieszanki Coca-Coli i sody oczyszczonej. Sól działa jak środek ścierny, zwiększając siłę czyszczenia pozostałych składników. Spryskaj mieszaninę odrobiną płynu do mycia szyb, aby wzmocnić efekt. Gdy mieszanina zacznie działać, zmieni kolor na brązowy, wchłaniając cały brud. Pamiętaj, aby chronić ręce, dlatego lepiej załóż rękawiczki. Użyj wilgotnej ściereczki, aby zetrzeć mieszaninę. Zauważysz, że brud i przypalone resztki łatwo schodzą bez konieczności szorowania. Po wytarciu mieszaniny użyj czystej, wilgotnej szmatki, aby pozbyć się wszelkich pozostałości. Twój piekarnik będzie lśniący i czysty jak nowy. Folia aluminiowa wyczyści twój piekarnik. Jeśli twój piekarnik jest mocno przypalony, to ten trik na pewno się przyda. Weź tabletkę do zmywarki. Zawiera ona wiele substancji czynnych, dlatego świetnie radzi sobie z tłuszczem i plamami. Przygotuj miseczkę i włóż do niej tabletkę. Dodaj do niej dwieście mililitrów ciepłej wody. Zamieszaj całość i zostaw do rozpuszczenia. Tak przygotowaną miksturę nanieś za pomocą gąbki na brudne ściany piekarnika. Nasącz ją obficie i wyciskaj na przypalone jedzenie. Następnie użyj folii aluminiowej. Wystarczy oderwać kilka kawałków i przykryć nimi powierzchnie, które wcześniej pokryliśmy roztworem z tabletki. Jeśli ścianki piekarnika są brudne, folia zatrzyma substancję i zapobiegnie jej ściekaniu.
Tak przygotowany piekarnik zostaw na dwie godziny. W tym czasie składniki aktywne będą rozpuszczać zabrudzenia, a my nie będziemy musieli nawet kiwnąć palcem. Po tym czasie wystarczy zdjąć folię i zwinąć ją w kulkę. Następnie lekko potrzeć wnętrze piekarnika. Jej powierzchnia oderwie resztki spalonego jedzenia bez szorowania. Od razu widać, jak wszystko pięknie schodzi. Na koniec przecieramy wszystko ręcznikiem papierowym lub suchą ściereczką i gotowe. Piekarnik lśni i wygląda jak nowy. Włóż ruszt z piekarnika do worka na śmieci. Okazuje się, że ten trik oszczędzi Ci sporo czasu. Na początku weź tabletkę do zmywarki, wrzuć ją do miski, zagotuj wodę w czajniku, wrzątkiem zalej tabletki do zmywarki. Poczekaj, aż tabletka się rozpuści. Następnie dodaj trzy duże łyżki sody oczyszczonej i ponownie wszystko wymieszaj. Odstaw miksturę na czas ostygnięcia. Kiedy to nastąpi, włóż ruszt z piekarnika do worka na śmieci. Musi być on dość duży. Wlej do worka powstałą wcześniej mieszaninę. Zamknij worek. Jednak pamiętaj, żeby szczelnie zabezpieczyć wszystkie końce. Pozostaw worek z rusztem na blacie. Po pewnym czasie, najlepiej około godziny, zdejmij worek. Zrób to nad zlewem kuchennym. Za pomocą zwykłej gąbki wyszoruj pozostałe przypalenia. Jak widzisz, przez namoczenie w worku bardzo szybko można się ich pozbyć. Tabletka i soda doprowadziły do usunięcia zabrudzeń. Najprostszy sposób na czysty piekarnik. Od teraz twój piekarnik zawsze będzie lśnił jak nowy. Wystarczy, że spróbujesz tego prostego triku. Działa za każdym razem. Przygotuj naczynie żaroodporne, postaw je w piekarniku. Wlej do niego pół litra wody. Następnie wyciśnij do niej sok z jednej cytryny. Potem wyciśnij sok z kolejnej. Skórki z cytryn również włóż do naczynia z wodą w piekarniku. Ustaw temperaturę piekarnika na sto pięćdziesiąt stopni. Włącz piekarnik na godzinę. Po tym czasie uchyl drzwiczki. Odczekaj chwilę, aż piekarnik lekko ostygnie. Zanurz czystą ściereczkę w naczyniu z cytrynową wodą. Wyciśnij ją lekko i wycieraj wnętrze piekarnika, usuwając wszystkie zabrudzenia. Pod wpływem temperatury i składników cytryny brud da się łatwo usunąć. Dzięki temu prostemu trikowi twój piekarnik będzie błyszczeć bez użycia chemii. Sama z tego triku korzystam w życiu codziennym. Zobacz efekty. Piekarnik nigdy nie był tak czysty.